Statyny? Najlepszy biznes farmacji w historii. Lek, który bierzesz nie dlatego, że jesteś chory, tylko dlatego, że ktoś wmówił ci, że twoje ciało nie działa. Cholesterol? Ten demon, którego kazali się bać, bez którego nie byłoby hormonów, witaminy D, testosteronu, błon komórkowych ani twojego mózgu. I nagle ktoś stwierdził, trzeba go obniżyć. Po co? Bo zrobili z liczby religię. Im niższy cholesterol, tym lepiej. Serio? Mózg to w 60% tłuszcz i cholesterol. Układ nerwowy to cholesterol. Hormony płciowe? Cholesterol. A ty połykasz pigułkę, która blokuje jego produkcję i dziwisz się, że czujesz się jak cień człowieka. Brak energii, mgła mózgowa, spadek libido, depresja, ale hej, wyniki są w normie, więc lekarz zadowolony. Statyny nie rozwiązują przyczyny, tylko tłumią objaw, który sam w sobie nie był problemem. Organizm produkuje więcej cholesterolu, kiedy ma stan zapalny, stres, uszkodzenia tkanek, bo próbuje się naprawić. A co robi statyna? Blokuje ten mechanizm obronny. Ale najśmieszniejsze? Większość zawałów zdarza się u ludzi z niskim cholesterolem. Tego ci nie powiedzą, bo to nie cholesterol zabija, tylko cukier, stres, stan zapalny i brak regeneracji. Kiedyś też się bałem cholesterolu, też unikałem czerwonego mięsa i tłuszczu zwierzęcego. Byłem wychudzony, osłabiony i nie mogłem nabrać masy mięśniowej, bo wierzyłem, że tłuszcz to wróg. Dziś wiem, że to fundament. Każda jedna osoba, z którą pracuję, która przeszła na prawdziwą dietę mięsną, ma więcej cholesterolu. I każda jedna osoba zgłasza, że ma więcej energii, lepszy sen, stabilny nastrój i siłę, jakiej nie czuł od lat.